Przygotowałem już dzisiaj rano, wcześnie, jak się obudziłem, teraz już jest szósta trzydzieści i tutaj takie schody do kuwety dla Kici. Będzie sobie wchodziła, ona już tam sobie wchodziła. Na razie sobie tutaj gdzieś tam chodzi po kątach. O, firankę, firankę trzeba, trzeba też zniszczyć firankę, bo firanka jest stara firanka. I tutaj ten żwirek kupiony wczoraj. Muszę ściszyć to radio, bo jakiś zachodni przebój nadaje. I ten żwirek tutaj wsypuję. Nie cały, Kicia oczywiście mi asystuje tutaj w tym wsypywaniu tego żwirka, żwirku. No. Tak, no. Już ze schodów z pudełkowych tutaj, żeby się pudełka, bo one się rozsuwały, to, to ja tutaj niszczarką do papieru i różnych płyt tutaj ją przy, przywaliłem, tutaj te pudełka. I teraz te, ten żwir, no ja wiem, ten kilogram trzeba wsypać, żeby dno było zakryte. No, chyba wystarczy. Chyba wystarczy tego żwirku na razie. Tam ręką jeszcze rozsunę ten żwirek po dnie. No. I sobie kicia sobie załatwi swoje potrzeby. I sobie tam potem, za, bo ona łapkami, ona sobie łapkami właśnie, yy, o, kicia tam siedzi. Poświecę może latarką, to będzie trochę więcej widać. O, kicie, może widać tam troszeczkę kicie. O, widać, ona tam sobie do tej kuwety, ona tam weszła, do tej kuwety.
I je żwirek. Nie wiem co, co, o co chodzi, ale kicia, kicia żwirek je. No, no i co ja mam zrobić z, z kicią? To jest kuweta, kiciu. Kicia, to jest kuweta, tego się nie je. Czemu ty żwirek jesz? Kotuś, co jest? No, no i co, co to ja mam? No, no żwir, od żwirku jej nic nie będzie, no ale... Hmm. To, to nie jest do jedzenia, kicia. Hmm. Co, co to tu zrobi, no? No, kicia łapkami grzebie, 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 grzebie. No ale to jest kuweta, to jest, tu się siku robi. Kicia. Nie jedz tego żwirku. <laughs> Jejku, no co? No co tu zrobić? No to może tam coś jest jakieś w tym żwirku, coś, co, co jej smakuje, jakieś mikroelementy, których ona potrzebuje. Ona tam do jakiegoś, jakiegoś wapnia potrzebuje przecież, kicia taka malutka, bo ona rośnie, te kości jej rosną, to wszystko jej rośnie. No. Kicia to jest żwirek. <laughs> To nie, tego się nie je. No ja nie wiem co to. No kicia, kicia mi też ściany liże, czyli, czyli potrzebuje, jej organizm ma niedobór jakichś, jakichś mikroelementów, wapnia czy czegoś, magnezu, no nie wiadomo czego potrzebuje taki. Trzeba by tam poczytać w internecie, czemu kicia y, liże ściany i, y, i żwirek wpieprza, no. Teraz się położyła. Pchełki już nieżywe wszystkie, bo lekarstwo, które zaaplikował pan doktor, no wszystkie je pozabijało, te, ona wydrapała te, te pchełki i no już nie ma pchełek, już się nie drapie. No. O, i, i kicia sobie po schodach sobie schodzi teraz. Schodzi sobie. Tak. No. Żwirku się najadła. To już śniadania nie musi jeść. No nie, jadła, skwarki jadła ze smalcem. I trochę wody piła. Już dzisiaj już jadła. O, o, oczywiście o y, trzeciej, trzeciej w noc. No teraz koc, tak? Trzeba wejść na ten, na to łóżko, tak? O, tutaj, tutaj, po, po tutaj taki też stopień też. Co tam za łóżkiem ciekawego, kicia? Mm. <clears throat> No. Wszystko musi obwąchać, wszystko musi po raz dziesiąty, czy nie wiadomo który. Kabelki oczywiście najciekawsze, do, do, do pogryzienia oczywiście są kabelki. No, tutaj też jakieś coś ciekawego. Breloczek od kluczy też ciekawe. Ten zegar, Kicia, zrzuć ten zegar, zrzuć ten, ten manometr jakiś tam, nie manometr, tylko ten czasometr. <laughs> No, już wszystko mi zrzuciła, tutaj mi pilota od radia mi zrzuciła. Pilot się rozleciał na części, muszę go skleić teraz. No tutaj plastik się roz, roztegował. No. Tutaj wszystko tutaj w częściach to leży. Tutaj też o, też tutaj te, te części do tego pilota są. To wszystko pilot już do naprawy się nadaje. No ale niestety, no, kicia musi, musi wszystko zrzucić, musi wszystko powąchać.
No, Kicia też lubi muzykę disco polo słuchać. O, słucha sobie coś. Fajna piosenka, nie? Lalunia. <laughs> O, ty też jesteś Lalunia. Lalunia. Kicia Lalunia. Tak, tak, kabel od niszczarki trzeba zniszczyć. Tak, tak, tak. O. A schody pasują, tak? Teraz już się pudełka nie rozsuwają, tak? I no, a z tyłu kuwety, co tam ciekawego z tyłu kuwety jest? Z tyłu kuwety na razie nic nie ma ciekawego, ale moja noga jest bardzo ciekawa. Znowu się trzeba wdrapać na nogę. Ja już jestem tutaj przygotowany. Kicia mi tutaj na nogę się bez przerwy stara. Jak się nie zamknę, to ona przylatuje do kuchni tutaj i ona mi tutaj na nogę się wdrapuje. A ja tutaj nie, nie, jak jestem zajęty jedzeniem, to nie patrzę na nogi i ona mnie drapie, drapie i później noga wygląda w ten sposób. Tak więc teraz nadal się dzielę z kicią kurczaczkiem, z tym, że nie całym kurczaczkiem. Ja kici tam zabieram, zdejmuję skórkę z tego, z tego kurczaczka, prawda? Z, tej, z tego udka, o, zdejmuję je skórki, bo na te skórki to szaleje za nimi, za skórkami. A mnie to, ja i tak jestem tłusty, to o, te kuperki też, te kuperki też, to jest jedzenie kici. Skórki i kuperek i, i chrząstki, o, chrząstki to, to kicia uwielbia, uwielbia te. Ała, kicia, nie, nie, już mi się biła pazura.
Przez, przez, przez te, przez spodnie mi się wbiła pazurami. No. To jeszcze inne rzeczy też kicia musi jeść, także skórka już zdjęta. Co by tu jeszcze kici dać? Nie, nie za bardzo. O, i tutaj jeszcze jakiś tłuszczyk. No, reszta to już dla mnie. Białko dla mnie. Jeszcze kici posypuję troszeczkę pietruszką, bo kicia też lubi pietruszkę, proszę sobie wyobrazić. Też lubi pietruszkę. O.
Za dwadzieścia cztery minuty będzie ósma.
O. Kicia lubi gazebo. Gazebo muszę ściszyć. To najpierw wytrę, wytrę sobie tutaj ten, a potem tego gazebo ściszę. Idę ściszyć radio jeszcze do, do pokoju na razie, a, a wy tutaj obserwujecie, co się u kici dzieje. Stawiam smartfon na, na tym, jak nie przewrócić. Idziemy, kicia, teraz do tego, do, do pokoju tutaj. Tutaj dla ciebie nie, e, e, ręcznik kuchenny też proszę zostawić. Tutaj będziemy, zaraz będziemy, ale tutaj w pokoju jemy. Tu, kicia, idziemy, idziemy, chodź. Kicia, chodź. Chodź, chodź. Tutaj. No i kicia tak sobie właśnie je, najpierw sobie musi powąchać, czy to, to się nadaje do czegośkolwiek. Nadaje się, oczywiście, że się nadaje, kiciu. To jest właśnie twoja ulubiona skórka z kurczaczka. No, z pietruszką, też ulubioną. No, smacznego.